Witajcie po dłuższej przerwie. Dziś opowiem Wam, jak zarabiam, kiedy śpię. Tak, mowa o prawdziwym dochodzie pasywnym, który udało mi się w ostatnich miesiącach zbudować. Jeśli już tu jesteś, zostaw łapkę w górę i komentarz, żeby pomóc dotrzeć temu filmowi do większego grona. Z góry dzięki za wsparcie. A teraz zapraszam na piętnasty odcinek. Może tytuł wydaje się clickbaitowy, ale zapewniam Cię, że to nie ściema. Naprawdę istnieje sposób na generowanie dochodu pasywnego, który jest uniwersalny. I nie, nie jest to regularnie otrzymywana dywidenda, chociaż ona również jest jednym ze źródeł dochodu pasywnego. Dzisiaj będzie o czym innym. Wystarczy mieć dobry pomysł. To rozwiązanie sprawdzi się dla wielu, bo tort do podziału jest naprawdę duży. Sam korzystam z tej metody od kilku miesięcy i choć nie jest to moje główne źródło przychodów, miło widzieć, jak coś tam sobie powoli kapie. Nie jest to, jak wspomniałem, moje główne źródło przychodów, ale zawsze coś tam wpada nawet wtedy, gdy odpoczywam czy zajmuję się czymś zupełnie innym. Dzięki tej metodzie zarabiam, kiedy śpię, sprzątam, relaksuję się w saunie czy pływam w basenie. Cały proces działa w tle. Nie muszę w danym momencie nic robić, aby zarabiać pieniądze. Robią to za mnie inni, czyli również i wy, którzy oglądacie ten film. Sama metoda jest prosta, aczkolwiek wymaga na początku trochę wysiłku, aby rozbujać tryby tej machiny. Kluczem jest znalezienie swojej niszy, która z czasem zacznie przynosić efekty. Wiem, co mówię, bo sam zaczynałem od zera. Dobra, do rzeczy, bo pewnie się już niecierpliwicie. Mam na myśli zarabianie na wyświetleniach w serwisie, w którym oglądacie ten film, czyli YouTube. To jedna z najpopularniejszych form pasywnego dochodu wśród twórców internetowych. Z każdej reklamy, która się wam wyświetla, zarówno przed, jak i w trakcie danego filmu, właściciel kanału dostaje około czterdzieści procent stawki, jaką reklamodawca płaci YouTube'owi. Pozostałą część zgarnia YouTube. Oczywiście są przypadki, gdy kanały dopiero się rozwijają i nie osiągnęły jeszcze wymaganej liczby subskrybentów oraz ilości obejrzanych godzin. Niektóre filmy mogą jednak być już w miarę popularne. W takich przypadkach YouTube może samemu i bez naszej zgody wyświetlać w takich filmach reklamy. Co ciekawe, właściciel kanału nic z tego nie dostanie. Całość bierze YouTube, a właściwie to Google, jako właściciel tej platformy. Dobry sposób na biznes. Chcąc wyłączyć reklamy w naszych filmach, musimy najpierw zapisać się do programu partnerskiego i w ustawieniach konkretnego filmu określić, że nie chcemy tam żadnych reklam. Ale to tak nawiasem mówiąc, bo nie tego przecież chcemy. Nie ukrywam, że ten kanał o tematyce finansowej na razie nie zarabia. Traktuję go hobbystycznie, jako sposób na dzielenie się wiedzą.
Nie wiem, czy kiedykolwiek będzie zarabiał, ale to już czas pokaże. Nie jest to priorytetem, treści tworzę tutaj hobbystycznie i w wolnym czasie, a zarabiam na czym innym. Chociaż pewnie tak samo twierdziło większość youtuberów na początku ich drogi internetowej, a teraz zarabiają dziesiątki tysięcy miesięcznie, zarówno z reklam, jak i współprac. Nie to jest moim celem w życiu. A jeżeli cię to interesuje, to trochę na temat tego celu mówiłem w poprzednich odcinkach o ruchu FIRE. Zachęcam do obejrzenia. Link znajdziesz w prawym górnym rogu ekranu. Posiadam kilka innych kanałów, które już zarabiają. Zatem pomysł na odcinek zrodził się właśnie na ich podstawie. Niektóre kanały są większe i popularniejsze, a niektóre mniejsze. Niektóre zyskują w okresie jesienno-wiosennym, gdy ludzie więcej czasu spędzają w domach, a inne są pod tym kątem stabilne przez cały rok. Zmierzam do tego, że każdy z nich generuje wyświetlenia przez całą dobę. Jak widzicie na dołączonych obrazkach, nawet o godzinie drugiej, trzeciej czy czwartej nad ranem, moje kanały generują kilkaset wyświetleń. Każde wyświetlenie jest dodatkowym przychodem. Dlatego śmiało mogę powiedzieć, że zarabiam, kiedy śpię lub gdy wygrzewam się wieczorami w saunie. Oczywiście w godzinach wieczornych i w weekendy wyświetleń jest znacznie więcej. Ale uwaga, takie zarabianie to nie zawsze stabilny biznes. Ograniczamy się bowiem do jednej platformy, która jest tak naprawdę monopolistą. Może więc dyktować swoje warunki i zmieniać zasady w trakcie gry. To my musimy się dostosować, jeśli chcemy brać w tym udział. Może się zatem okazać, że postanowi od tak wyłączyć zarabianie w niektórych filmach, jeśli uzna, że porusza on treści niezgodne z ich polityką. A uwierzcie mi, słynny żółty dolar, czyli ograniczenie zarabiania, może pojawić się naprawdę z prozaicznych powodów. Google jako właściciel platformy może także całkowicie wyłączyć monetyzację na naszym kanale, jeżeli uzna, że nasze filmy już mu się nie podobają, bądź jeśli były często zgłaszane jako nieodpowiednie. Można to porównać do kupienia tylko jednej spółki na giełdzie i liczenia, że to tylko ona ma z założenia przynosić nam zysk. Czy to w postaci dywidendy, czy wzrostu wyceny na giełdzie. Z tego właśnie powodu bardzo istotne jest, abyś znalazł swoją niszę i nagrywał filmy na tematy, które lubisz i które cię interesują. Jeżeli skupisz się na stworzeniu kanału tylko z myślą o jego jak najszybszej monetyzacji, najczęściej szybko się zniechęcisz, gdy nie będziesz widział zadowalających efektów. A tak zazwyczaj jest na samym początku, gdy nasze treści jeszcze się nie klikają, tak jakbyśmy tego oczekiwali. Pojawia się frustracja i zniechęcenie, ale uwierz mi, każdy tak zaczynał. Jeżeli wierzysz zarówno w siebie, jak i w treści, które tworzysz, musisz być w tym systematyczny.
Dobre treści same się obronią i z czasem zostaną zauważone. Jeżeli robisz coś z pasją, nagrywasz systematycznie, treści są interesujące i przede wszystkim angażujące, czyli widzowie chętnie i długo oglądają twoje materiały, wówczas możesz być pewnym, że z czasem to wszystko zaprocentuje. Twoje filmy będą promowane przez YouTube'a i pojawi się efekt kuli śnieżnej, czyli coraz więcej osób będzie twoje treści oglądało. To przełoży się na możliwość dołączenia do programu partnerskiego i tym samym możliwości zarabiania na filmach. To wszystko będzie miało efekt motywujący do tworzenia kolejnych treści, czyli skalowania twojego kanału. Raz wrzucony film będzie na siebie cały czas pracował, a im więcej filmów, tym większe przychody z reklam w przyszłości. Wystarczy raz poświęcić czas na stworzenie dobrego merytorycznie filmu i machina sama będzie się kręciła. Z czasem ludzie odnajdą wartość w twoich materiałach, zaczną je oglądać, dzielić się w mediach społecznościowych, a także algorytm będzie go podsuwał nowym odbiorcom. Tak to działa. Czy można się z tego utrzymać i zrezygnować z tradycyjnego etatu? Być może tak, ale musisz mieć przynajmniej kilkaset tysięcy subskrybentów i tyle samo wyświetleń. Warto mieć też na uwadze, że dobra pasa nie będzie trwała wiecznie i za kilka lat twój kanał może nie cieszyć się już takim zainteresowaniem, jakim cieszył się w latach jego świetności. Osobiście nie traktowałbym zatem tej metody zarabiania jako jedynej. Zwróć uwagę, jak zazwyczaj postępują youtuberzy, którzy akurat są na fali wznoszącej i cieszą się popularnością. Nie polegają jedynie na przychodach z wyświetlania reklam, chociaż takowe wciąż zapewne stanowią trzon ich zarobków. Takie osoby zakładają sklepy internetowe, gdzie sprzedają gadżety, ubrania, kosmetyki sygnowane swoją podobizną bądź nazwiskiem. Niektórzy zakładają stacjonarne biznesy gastronomiczne, prowadzą i sprzedają szkolenia lub organizują konferencje. Jeszcze inni inwestują w nieruchomości i rozwijają własne marki. Nie powiem Ci, na jaki temat najlepiej jest stworzyć kanał. Musisz samemu znaleźć temat, który Cię interesuje i na który nagrywanie treści będzie sprawiało Ci radość, satysfakcję i spełnienie. Mogą to być zarówno treści profesjonalne, edukacyjne i merytoryczne, jak i rozrywka czy jakieś głupoty. Nie ma reguły, co się przyjmie, ale pomyśl, jaką treścią mógłbyś rozwiązać jakieś ludzkie problemy i zagwozdki. Postaw się na ich miejscu i zastanów się. Odpowiedzi na jakie pytania i rozwiązania problemów ludzie regularnie szukają w sieci. Weź także pod uwagę, że ludziom nie chce się czytać. Wolą słuchać stojąc na przykład w korku, a filmy są tutaj najlepszym medium. Dzisiaj to już wszystko. Zostaw komentarz, łapkę w górę, a być może także i subskrypcję. Dzięki za obejrzenie, wysłuchanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!